Cześć, witam was bardzo gorąco, a to już drugi odcinek z serii Let's Play Shakes and Fidget. Tak jak już obiecywałem w poprzednim odcinku, obiecywałem wam w poprzednim odcinku, że wam pokażę moją gildię. Tak też to zrobię, ale to za moment. Teraz pokazuję wam, jestem na moim drugim koncie, które się nazywa Magnol. Tak, 59 level. Pokażę wam EQ. Takie, takie, takie. Nie nadążacie, to stopujcie tam. No, dobrze. 9304 czci. 3 potki. Klaser. Do klasera też przejdziemy. W zeszłym odcinku opisywałem wam Shakesa. To już powinniście wiedzieć, co gdzie jest i się ogólnie orientować. W tym odcinku mam zamiar tak, pokazać moją gildię. To teraz to zrobię. No, nie chce mi się załadować. O, no to jest to moje drugie konto. To kuba2010. Tam się nic nie zmieniło, ale to zaraz do niego przejdziemy. Razem z nimi ze mną jest Rafixl, 106 level, Psychical, 103, Dimi Copper, 83, Mroczny 1, 2, 3, 4, 5, 63, 4 Pumex, 106, Bremu Minecraft, 70, Magnol, no to jestem ja, 59, ty już mnie znacie. Czarna 025 to jest konto mojej siostry, 35. Niunia 025 to drugie konto mojej siostry, 26. Hubik 34509, 26. Waco 011, 25. Kamilas 25 też. Waco 012, 24. Kikol 40, 22.
Chica 112, 21. Wojtek 363657, 19. Piotrek 40, 17. Przepraszam, 17. Pysia, też 17. Magus 1992. Sinobrody, 13. Czarksu, to jest ten gościu, co nagrywałem z nim poprzedni filmik, 11. No i to są już typki, co nie są u mnie w gildii. No. Sobie tu jeszcze pokazać. No to moja gildia. Zobaczymy, może jest jakieś wideo. No nie chce się załadować. Aha, no nie ma. No szkoda wielka, bo by mi dał dwa grzybki. No ale cóż. Dobrze, włączymy sobie misję. Unikatowy amulet, długie uszy, dłuższe kły. Tajemniczy kryształ. W takie święto najbardziej się liczy kasa, więc biorę to. I idziemy na Kubę. No tutaj macie Kubę. Dobrze. No. <laughs> To są jeszcze te potki, co z poprzedniego odcinka, bo nagrywałem chyba 2 dni temu, jakoś tak. No ale EQ mi się nie zmieniło, ciut chyba tu polepszyłem, ale nie jestem pewien, bo dawałem kasę do gildii. Była bardzo potrzebna na lochy. O właśnie, mój kolega jest teraz na Skype'ie. Możliwe, że z nim będę nagrywał do końca ten filmik. Dzwoni do mnie. Cześć Sebastian, czy chciałbyś nagrywać ze mną do końca filmik, który teraz jest?
A co leci teraz?
Tak, właśnie go nagrywam.
A o czym?
O Szakesie.
No. A co ja mam mówić na nim?
No, co chcesz? Dobrze, to my sobie wpłacimy pieniążki, bo jeszcze się na nas obrażą.
Oj, wróciłem od cioci. Jem chipsy z moim pieskiem.
Hehe. 3290 złota. A wpłaciłem już 719 tysięcy i 10 grzybków. Brawo.
Wpłacasz?
Co?
Do gildii wpłacasz?
Tak. Ty wiesz, że ja teraz nagrywam?
Wiem. Ja mam konto na 12 świecie.
No tak właśnie, kolega ma konto na 12 świecie. Powiedz, który level?
Poczekaj. Najpierw włączę. 29, jakoś tak.
29. Zaraz dostaniemy dokładniejsze informacje, który?
No, 29, tak.
No, 29. Poszliśmy sobie na lożki. Łoj, prawie go zjechałem. No nie. Ło. Ech, dobra, pokażę wam jeszcze walkę na arenie. To przewinę, to czekajcie chwilę. No cześć, wracam po krótkiej przerwie. Jak widzicie, już mi się prawie załadowało. Tak więc wznowiłem nagrywanie. Z czego się cieszę, bo mi się bardzo nudziło. I zaraz będzie walka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pam. Yo. Ale krytych. Dwa hity. I wygraliśmy. No, tak widzicie, ja już będę kończył. No cóż, ja sobie tutaj biorę coś, następny jakiś filmik. Tak. No dobra, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i żegnam was, Kuba2010. Czekajcie na następny filmik. No i narka.